Witaj w naszym sklepie, poszukiwaczu. Mamy tu towar tylko najlepszej jakości. Jak ten miecz. Wielki bohater pokonał nim smoka z góry przeznaczenia. Okej. Sztylet! Kultysty. Podobno potrafił łączyć się z nim swoim umysłem. A? Czyli sztylet też nie. Może łuk? Akyzmcha połączyła nim wszystkie plemiona barbarzyńskie. A? Przepraszam, co ty robisz?
Niepostrzeżenie się skradam.
Jak się skradasz? Przecież patrzę na ciebie, mówię do ciebie literalnie teraz.
Ja mam buty skradania i biegłość.
To jest pomieszczenie dziesięć na dziesięć. Jak chcesz się...
E, nie mówiłeś wcześniej, że jest dziesięć na dziesięć.
No właśnie, nie mówiłeś, że ma dziesięć na dziesięć. Hmm? Poza tym dałeś mu buty i biegłość do skradania. A dobry M G nie stopuje swoich graczy, wiesz? No, daj mu rzucić, zobacz, jak się stara.
Przecież to nie ma sensu, nawet jak by sobie rzucił, nie wiem...
Aaaa! dwadzieścia!
Gdzie on jest? No jak mógł zniknąć? Przecież przed chwilą tu był. Ojej, ojej, gdzie on jest?
Wtapiając się w czerń, zlewając się z cieniem, przekradam się niepostrzeżenie. Czy jest tam jakiś kosz?
Po co ci kosz?
No zobaczysz, czy jest jakiś kosz?
Jest.
Biorę kosz. I zakładam ci go na głowę.
Po co ci był ten kosz? Przecież...
Znowu dwadzieścia!
Jak kosz na głowę sklepikarzowi? Przecież nie da się takich rzeczy robić w rzeczywistości, no.
O, bo w rzeczywistości to rzucasz kulę ognia i masz jeszcze lwy i smoki, tak?
A poza tym robiłem tak w najbardziej realistycznej grze na świecie. W Skyrimie.
To prawda. Robił tak.
Ja lubię grać w gry.
Kto zgasił światło? O nie! Czemu tu tak ciemno? Kto zgasił światło? Oj, biedny ja!
Zabijam cię i zabieram cały towar.
Żdo...